A I, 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 A I. Nie tylko na wielkich prezentacjach, ale również w codziennym życiu coraz częściej nam towarzyszy, nawet w tak banalnej czynności jak wyszukiwanie w Google. Ale co powiecie na to, żeby to A I zaprząc do działania na waszych warunkach i wykorzystywać je w codziennym funkcjonowaniu, czy to do pracy, czy zabawy w bezpieczny i przede wszystkim kontrolowany sposób, bez subskrypcji i wysyłania swoich danych do sieci. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj bardziej techniczny materiał, może ciekawostka, może inspiracja, który mam nadzieję przybliży Wam możliwości najnowszych kart graficznych NVIDIA GeForce R T X. Możliwości, z których jeśli nie korzystacie, to realnie tracicie sporą część potencjału, jaki w topowych kartach drzemie, bo to już od dawna nie jest tylko granie, a znacznie, znacznie więcej. Zatem w tym filmie NVIDIA Blueprints, trochę GitHuba, małe tutoriale do ciekawych funkcjonalności i kilka innych, bardziej złożonych. A co najlepsze? Darmowych. Tak, będzie na pewno taki bardzo podstawowy temat jak Twój lokalny, prywatny, wyszkolony i precyzyjny chat G P T. Będzie lokalne generowanie obrazów i grafik trzy D od tak prostych aż po całe sceny generowane jednocześnie, ale pójdziemy też krok dalej, bo opowiem Wam również o tym, co mnie zaintrygowało. Rozpoznawaniu obiektów na nagraniu wideo i obrazie z kamer na żywo, gdzie możecie tak liczyć osoby, jak też inne obiekty, nawet z alertami ilościowymi i tak dalej. No, sporo fajnych rzeczy. I nawet taki zakres możliwości i funkcjonalności, jak przed chwileczką Wam opowiedziałem, to tylko jakiś minimalny ułamek tego, co Nvidia udostępnia i co możecie zrobić u siebie w domu, albo jeśli chcecie wyjść na rynek z aplikacjami czy narzędziami, potrzebujecie czegoś dedykowanego dla swojego środowiska, to jest to też dobry start. No, to jeśli macie kartę NVIDIA GeForce R T X, to siadajcie i słuchajcie, a jeśli nie macie, to zapraszam na podlinkowaną w opisie filmu stronę partnera tego filmu, Morele kropka net, gdzie takie karty graficzne możecie kupić. Uprzedzam też, że będzie momentami nieco ciężko i technicznie, ale no hej, skoro ja dałem radę to zrobić, to wy też dacie radę. Zacznijmy od podstaw. Tego, że istnieje coś takiego jak NVIDIA Blueprints. Jest to zestaw przypadków i przykładowych funkcjonalności wykorzystujących sztuczną inteligencję do konkretnych akcji. Są to w zasadzie otwarte i gotowe rozwiązania, na bazie których każdy może stworzyć coś swojego. Albo na lenie odpalić to, co już jest gotowe. Bez ingerencji w optymalizację tego, gdzie jakie obliczenia mają być wykonywane. No wiecie, nawet A I generujące grafikę czy dźwięk to też są wciąż obliczenia. A te narzędzia, te modele dostajemy bez tego najgorszego i najtrudniejszego etapu uczenia logiki i rozpoznawania podstawowych zależności. Dostajemy tutaj gotowy półprodukt, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, który już potrafi rozpoznawać kontekst, czy ma za sobą lwią część nauczania. Korzystając z bazy Blueprints i innych modeli, nie marnujesz czasu na to, jak stworzyć od zera i zoptymalizować model A I, a na to, jak na bazie takiego modelu przygotować konkretny, szyty na miarę produkt, swoje narzędzie albo zabawkę. Oczywiście nie brakuje już też rozwiązań, które do tych blueprintów, tych projektów, schematów dodają przystępne interfejsy. O nich dzisiaj też pokrótce opowiem, ale główny zamysł jest taki, że ten środek już dostajesz, a ubrać i dopasować go do siebie możesz jak tylko chcesz. Ale do konkretów. Zanim zajmiemy się czymkolwiek, to od razu polecam przygotować sobie swojego lokalnego chatbota, który w razie niepowodzeń i jakichkolwiek problemów będzie mógł nam pomóc, podpowiedzieć i wyprowadzić z patowych sytuacji. Czułbym się w sumie źle, gdybym pokazując Wam darmowe schematy i darmowe narzędzia, już na początku odsyłał, żebyście skorzystali w razie problemów z tego płatnego. Tutaj ja korzystam już od jakiegoś czasu z aplikacji Ollama, która pozwala w łatwy sposób pobrać i zainstalować sobie lokalnie różne L L M-y. Jest opakowana w czytelny, prosty interfejs, bardzo podobny do czata G P T, który praktycznie wszyscy znają, a jednocześnie ma też możliwość w razie konieczności odcięcia dostępu do sieci. Szybka instalacja i wybranie odpowiedniego modelu językowego. Gotowe! Oto Twój prywatny chat G P T. Dodatkowo możesz tutaj też zainstalować kilka modeli i wybrać, z którego będziesz w danym momencie korzystać, więc możesz mieć różne do różnych specjalizacji i zastosowań. Ponadto może on w połączeniu na przykład z Llama Index działać jako R A G, czyli Retrieval Augmented Generation, czat, który będzie wykorzystując zainstalowany L L M odpowiadał bazując na dostarczonych mu danych, czyli unikamy i całkowicie wywalamy z równania czatowe gdybanie i halucynacje. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to jesteście naprawdę szczęśliwcami, bo czasami czat jest zbyt ogólny i mimo iż zadasz mu bardzo konkretne pytanie, to on sobie analizuje różne scenariusze i w odpowiedzi jest, no jeśli masz to, to zrób tak, a jeśli masz coś innego, to zrób inaczej, albo jeszcze inaczej. I zamiast dostać prostą odpowiedź na swoje pytanie, dostajesz dwadzieścia różnych wariantów, z których koniec końców i tak sam musisz wybrać. W przypadku modeli R A G, czyli tych bazujących na dostarczonych bazach danych, nie, nie ma takiej w zasadzie możliwości, bo odpowiedź jest udzielana z dostarczonej i zdefiniowanej wcześniej bazy danych. Tutaj dla mnie idealnym przykładem może być praca na danych wrażliwych, danych osobowych i realnie niemożność wypuszczenia tego do sieci, do weryfikacji, a jednocześnie konieczność stu procent precyzji w odpowiedziach. A gdzie coś takiego ma zastosowanie? Pierwszym przykładem, który przychodzi mi do głowy, jest kancelaria prawna. Tak, dokładnie. Przeszukiwanie setek, jak nie tysięcy stron dokumentów, notatek i uzyskiwanie precyzyjnych odpowiedzi i odnośników do konkretnych dokumentów na bazie istniejących już danych, a nie halucynacji, to może być tutaj game changerem. Nie tak jak kiedyś. W dwa tysiące dwudziestym trzecim była głośna sprawa, gdzie prawnik ze Stanów Zjednoczonych, tam prawo działa na zasadzie precedensów, więc jeśli sąd w identycznej albo bardzo podobnej sprawie już jakoś wyrokował, to wszystko wskazuje na to, że tutaj powinno być tak samo. Tam prawnikowi nie chciało się szukać tych precedensów, więc poprosił o to chat G P T. Tylko że ten, idąc na łatwiznę, również sobie dane sprawy stworzył, a prawnik, idąc na łatwiznę i nie weryfikując tego, poszedł w zasadzie na czołowe w sali sądowej. I do takiego właśnie raga, takiego czatu schematy również w tym katalogu są, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystać to w swojej pracy i stworzyć dedykowane narzędzie. Albo jeżeli jesteście maniakami, którzy czytają wszystkie instrukcje albo mają instrukcje do swoich sprzętów w domu, to też możecie wgrać taką instrukcję i odpowiedz mi na podstawie tej instrukcji.
Proszę bardzo. Jednak spokojnie, to nie jest główną atrakcją, to wydaje mi się taka bardzo podstawowa i oczywista rzecz. Lokalny czat już jest, no to teraz możemy iść głębiej i zapraszam Was do generowania grafiki. Ja zdecydowałem się na pracę bezpośrednio na tych modelach w terminalu, w Dockerze i nawet w, przy jednym przypadku w Linuxie, a jako że nigdy tego wcześniej nie robiłem, to było to dla mnie ciekawe doświadczenie, ale jak chociażby w przypadku pracy z L L M-ami mamy tutaj Ollamę, tak do pracy z grafikami i generowaniem obrazów czy wideo jest wygodny interfejs graficzny ComfyUI, który pozwala z wykorzystaniem węzłów na precyzyjne planowanie renderów, grafik i filmów, dodatkowo łatwe wprowadzanie i regulowanie parametrów i zarządzanie wieloma zmiennymi. Wymaga to nieco przyuczenia i poświęcenia czasu na zrozumienie zasad działania, ale pozwala naprawdę w pełni wykorzystać moc obliczeniową karty graficznej do tworzenia grafiki. A jak już załapiecie podstawy, to późniejsza zabawa zdecydowanie jest z górki. O ComfyUI mówiłem już kiedyś w shortciku, ale jeśli będziecie chcieli cały tutorial do tego, jak z tego korzystać, co to jest i z czym to się je, to dajcie znać w komentarzach. A tak szybko tylko przypominając, jeżeli chcecie korzystać z ComfyUI, to po zainstalowaniu wszystkiego wystarczy wejść w zakładkę Template, czyli to są już templatki, to są już wzory, na bazie których możecie sobie to konfigurować, dopasowywać pod siebie. Oczywiście możecie wszystko zacząć tworzyć od zera, ale tak jak powiedziałem, no zrozumienie tego, co, z czym, jak i gdzie, może Wam chwilę zająć, dlatego korzystanie z gotowych rozwiązań jest zdecydowanie łatwiejsze i prostsze. A jeśli będziecie chcieli, tak jak ja, korzystać bezpośrednio z tego, co daje Nvidia, no to każdy model i projekt, którego w bazie danych Nvidia będziecie chcieli skorzystać, posiada dokładnie opisaną instrukcję, jak go odpalić. Tutaj nie pomijamy plików readme, redame, tych wiecie, co się kiedyś wyświetlały wszystkim, przeczytaj, przeczytaj, nikt tego nie czytał. Te warto. Nie zmienia to jednak faktu, że każdy z nas ma swój komputer z różnymi konfiguracjami, różnymi wersjami i nie zawsze wszystko jest tak piękne i kolorowe, żeby zainstalował się od razu. Pojawiają się różnego rodzaju błędy kompatybilności i zapytań, które nie trafiają tam, gdzie powinny. Dlatego ten czat, który skonfigurowaliśmy na początku, mega się przyda. Bo jak tylko wyskoczy jakiś błąd, czy coś nie pójdzie tak, jakbyśmy tego oczekiwali, to możemy wkleić to, co nam wypluł terminal, do naszego czatu i poprosić go o pomoc, dokładne rozwiązanie. Ja nawet w jednym przypadku uznałem, że nie chce mi się edytować i szukać w pliku konfiguracyjnym danej linijki, więc wkleiłem całą treść pliku i poprosiłem o dokładną zawartość do podmiany i dostałem. I, i działa. Z prostszych do wgrania i skonfigurowania na początek jest Flux w wersji Schnell, czyli szybkiej. I to na jego przykładzie pokażę Wam, jak to skonfigurować. Na początku mamy okienko try, gdzie możemy spróbować jego możliwości, ale jak widzicie, jest to ograniczone. No, oczywista sprawa, nikt nie chce nam tego liczyć za darmo. Co innego, jak sobie sami to policzymy. Druga zakładka to karta modelu, a trzecia zestaw instrukcji, o których mówiłem wcześniej. Tutaj zerknijcie, pamiętajcie sobie przełączyć, na czym działacie. Spora część blueprintów jest typowo pod Linuxa, więc nawet działając w Windzie będzie trzeba rozwiązać to W S L-em albo Dockerem. Jako że ja korzystam w przypadku tego projektu z Windowsa, to robię klik na windę i od razu mam listę wymagań. Wszystkie modele wymagają sporo mocy obliczeniowej, a jednocześnie też nie mało pamięci, bo wielokrotnie dziesiątki gigabajtów w trakcie instalacji danego modelu mi pobierało, więc zanim przejdziecie do rzeczy, to też upewnijcie się, że macie sporo miejsca na dysku. A teraz lecimy krok po kroku. Wirtualizacja włączona, Nvidia Workbench nie jest wymagany przy wszystkich, a mi napsuło sporo krwi, bo w mojej konfiguracji sprzętowej to ciężko było mi uwolnić czterdzieści gigabajtów na dysku systemowym, ale finalnie się udało. Dalej klucze A P I i logowania, wszystko z odnośnikami, więc tylko klikać, logować się, kopiować, a następnie odpalamy.
Jak tylko dostajemy błąd, to tak jak mówiłem wcześniej, lecimy z konkretnymi linijkami do naszego chatbota, wklejamy mu logi i czekamy na rozwiązanie. A to nie ta wersja W S L, a to nie mamy czegoś wgranego. Cierpliwość. Cierpliwość jest tutaj kluczem i rozwiązywanie ewentualnych problemów krok po kroku. Jak już się uda i model sobie śmiga, to w nowym okienku terminala jedziemy z przygotowaną komendą testową i oto wzrasta zużycie V RAMu, RAMu i grafiki i mamy obrazek. Cha-ching! Właśnie stworzyłeś i wygenerowałeś pierwszą grafikę na swoim prywatnym generatorze. I co jak co, ale ta chyba nie jest taka zła. No, mi się naprawdę podoba. Jasne, nie jest to idealne odwzorowanie rzeczywistości, ale jako szybko wygenerowaną grafikę przez A I pewnie dokładniejszy prompt rozwiąże te problemy. Na podobnych zależnościach działa również Microsoftowy Trellis. Jest to układ tekst albo obraz do trzy D, więc jeśli już macie skonfigurowane tworzenie grafik z Fluxem, to tutaj pójdzie Wam szybko. Przechodzimy krok po kroku przez instalację, odpalamy i znowu gotowe. I wiem, że bardzo podstawowo oba te projekty być może nie są zbyt ładne w obsłudze, wpisywanie tego w konsoli też najwdzięczniejsze nie jest, ale to jest to, co obiecałem Wam na początku, gotowy mechanizm, system, który już działa, a to użytkownik czy też deweloper może sobie powoli obudowywać go swoim własnym interfejsem. Albo skorzystać z ComfyUI, albo z gotowej wtyczki na przykład do Blendera. Czego nie wybierzecie, uzbrójcie się w cierpliwość, bo generowanie w ten sposób jest czasochłonne i potrafi spocić nawet najmocniejsze karty graficzne. Ale zaletą jest to, że tokeny czy limity Was nie dopadną. Ja spędziłem z tymi generatorami i z konfigurowaniem tego wszystkiego kilka ładnych dni i nie, wciąż klepanie w terminalu nie jest moim ulubionym zajęciem i nie do końca to ogarniam, ale <laughs> no właśnie, po to są chatboty, nie? W sieci trafiłem też na taką prezentację, która no spędzała mi sen z powiek przez bite trzy dni, bo zawsze coś. Tutaj się wycwaniłem z podmianą pliku, o której mówiłem wcześniej, ale to jest nie ta wersja, to nie mam miejsca, to out of memory. Strasznie się napracowałem i postawiłem również system na nowo specjalnie tylko dla tego generatora, on wciąż nie chciał mi się uruchomić. Chodzi tutaj o generowanie całych scen w trzy D, gotowych modeli, a nie jednego zbitku. I zobaczcie raz jeszcze na prezentację, wygląda to naprawdę niesamowicie. Szkoda tylko, że nie udało mi się tego odpalić. Motyla noga. No wymagania na starcie też małe nie są, bo czterdzieści osiem gigabajtów RAMu i szesnaście V RAMu no, mogą zdecydowanie sprowadzić do parteru. Narzędzie wydaje się być niesamowite, bo można opisać całą scenę od początku do końca i dostaniemy nie dość, że wizualizację danej sceny w formie grafiki, to później każdy jeden model trzy D plus poszczególna edycja modeli może odbywać się indywidualnie. Czyli tak jak tutaj nie pasuje mi ten element, mogę zmienić tylko i wyłącznie jego, bez względu na pozostałe wygenerowane obiekty. Dalej wrzucamy to <laughs> od razu w Blendera czy inny program trzy D i możemy zaczynać z animacjami. I jasne, większość tych modeli będzie wymagało jeszcze doszlifowania i dopieszczenia, ale wciąż są to mega dobre punkty wyjściowe. Tylko szkoda, że mi to nie działa. Wciąż na filmiku robi wrażenie. Off-topowo wchodząc w to jeszcze głębiej, bo poza zastosowania dla zwykłych użytkowników, najwięcej mojego zainteresowania zyskało narzędzie, które no w sumie nie do końca udało mi się skonfigurować tak, jakbym chciał i do którego zdecydowałem się zainstalować Linuxa. Chodzi o monitorowanie obrazu wideo, czy to z pliku, czy na żywo i jego analiza. Tutaj korzystałem z DeepStreama, żeby nie przedłużać tego materiału, to wspomnę tylko, że na tym straciłem najwięcej czasu zaraz po generowaniu tych całych scen trzy D.
Bo tutaj problemy sypały się bardzo gęsto. To za mało ramu, V ramu, miejsca na dysku, wszystkiego po kolei. Domyślnie to chciało pobierać chore ilości danych i działać na bardzo dużych L L M-ach, ale jak zerkniecie chociażby w prezentację tego, co z tym dalej można zrobić, i tak to są znowu praktycznie gotowe rozwiązania, tutaj macie ujęcia z kamery, rozpoznawanie ludzi, samochodów, albo ja siedzący z telefonem w ręku i informacja o tym, co widzi kamera. Najlepsze jest to, że nie musiałem tutaj niczego tego uczyć, a system już wiedział, czym jest człowiek, czym jest samochód, czym jest telefon, co trzymam w ręce. Z rzeczy, do których ja chętnie jeszcze wrócę w przyszłości, jest konstruowanie asystentów A I. Nie takich telefonicznych, wybierz jeden, aby połączyć się z działem sprzedaży, a asystent rozumiejący kontekst i potrafiący na bazie dostarczonych przez nas informacji, bez halucynacji, rozsądnie i zgodnie z prawdą odpowiedzieć. I w sumie tutaj też się zapętlam, bo o takiego asystenta już od dłuższego czasu ma na swojej stronie Morele kropka net, partner dzisiejszego materiału, u którego możecie zaopatrzyć się w najnowsze karty graficzne NVIDIA GeForce R T X. A jeśli chodzi o zabawę ze sztuczną inteligencją na swoich maszynach, to wszystkich zachęcam do spróbowania, bo po pierwszej fali frustracji przychodzi spora satysfakcja z działających narzędzi, a te do generowania trzy D bardzo mi się przydadzą, bo planuję kilka modów w tym roku, będą jak znalazł. I w sumie dosłownie wczoraj przyszła mi też kolejna drukarka trzy D, więc zobaczymy, co uda się stworzyć. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie subskrypcja i łapeczka w górę. Komentujcie również, jakie Waszym zdaniem są najciekawsze i może najmniej oczywiste zastosowania A I, zwłaszcza tego lokalnego. Zachęcam do dyskusji i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie i cześć!